Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia. Publikowane treści na tym kanale proszę traktować jako fantastykę, nie mającą nic wspólnego z jakąkolwiek prawdą. To taki tekst, który ma za zadanie umilić Państwu czas. Powiem szczerze, to co usłyszycie to taki fantastyczny sen o szczęściu innych. Jednym słowem moje fantasmagorie, urojone obrazy będące złudzeniem powiedzmy optycznym, krzywej rzeczywistości. Proszę bawić się dobrze. Zapraszam. Opublikowany trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tornado w fabryce Pfizer, co się naprawdę wydarzyło? Informuje Atena Swaruu. Czy słyszałeś o tornadzie, które zniszczyło fabrykę szczypawek firmy Pfizer, którą teraz nazywają prostym magazynem, mimo że było to jedno i drugie? To zostało sprowokowane. Należy pamiętać, że nikomu nic się nie stało, jedynie ten budynek został uszkodzony. Robert. Federacja? Atena. Chociaż technicznie rzecz biorąc tak, to, co widzisz, to atak Urmach. Kosmiczne koty przyznały się do ataku, który został przeprowadzony lub zrealizowany za pomocą promienia przyciągającego. Technicznie rzecz biorąc, Federacja Galaktyczna, ponieważ Urmach są Federacją Galaktyczną. Jednak pogłębiając wiadomości bardziej na temat tego, co się wydarzyło, Federacja jest bardzo zdenerwowana interwencją Urmach, ponieważ ominęły one pierwszą dyrektywę, a działania kotów oznacza interwencję. Ale od kiedy możesz wydawać kotom rozkazy? Tym bardziej, jeśli jest to bardzo dużo kotów o wadze trzysta kilogramów w zbrojach i statkach kosmicznych. Robert. Czy był to jeden statek, czy wiele statków? Atena. Począwszy od flagowego Urmach Avion jeden, był wyposażony w belkę przyciągającą, która kontrolowała grawitację. Można to pomylić z tornadem, ale to nie było to, to nie był wiatr. To nie byliśmy my, jesteśmy tylko sojusznikami i przyjaciółmi trzystukilogramowych kotów z sąsiedniego statku Avion jeden. Robert. A czy Urmach są nadal w pobliżu Toleków? Atena. Bardzo blisko, lecimy tutaj w tandemie, prawie obok siebie, a czasami tak, obok siebie na niskiej orbicie.
Koty wspięły się na szczyt i nadeptały belką ciągnącą magazyn, fabrykę firmy Pfizer, niszcząc tysiące szczypawek. Urmach powiedziały, że wiedzą, że jest tam opracowywane lub przechowywane coś, co zapoczątkowuje drugą fazę pandemii, i uznali za stosowne zniszczyć to promieniem przyciągającym. Gosia. Wow. A jak Federacja to traktuje? Atena. Federacja jest bardzo zła na Urmach, ponieważ ta bezpośrednia interwencja ominęła pierwszą dyrektywę. Gosia. A co dokładnie mówią oficjalne media? Atena. Oficjalne media podają, że było to rzadkie tornado. Ale tornada nie uderzają tylko w jeden budynek i nie znikają, ponieważ nikt nie został ranny i nie dotknęły sąsiednich budynków. Gosia. Co mówią sami Urmowie? Czy chcą, żeby to udostępniono? Atena. Nie obchodzi ich, czy jest to wspólne, czy nie, roszczenia Federacji nie mają dla nich znaczenia. Są nieugięci i podążają za swoimi własnymi programami i sposobami bycia. Koty ustalają własne zasady. To są koty, czego się spodziewasz? Robert. Urmach nie poinformowały cię wcześniej, żeby zobaczyć, co myślisz? Atena. Widzieliśmy to w wiadomościach C I C. Wiedzieliśmy, że to promień holowniczy, ponieważ to rozpoznaliśmy. Most Toleki zgłosił wiązkę przyciągającą, czyli kontrolowaną grawitację, wystrzeloną z kociego statku Avion One. Wtedy Federacja poskarżyła się nam, że nie zgłosiliśmy zdarzenia i nałożyły się na nieodpowiedzialne działania kotów. Robert. Jest tu teraz tylko jeden statek Urmach. Ten statek jest odpowiednikiem Toleki? Atena. Jest tu tylko jeden duży statek matka, ten Avian, z którego wypływa więcej małych statków. Avion One jest nieco większy od Toleki, ale jest podobny. Tak, statek Avion One jest odpowiednikiem Toleki. Jest to okręt flagowy floty Urmach. Robert. Z tego co widzę, Urmach mają swój własny C I C.
Atena. Tak, mają własne C I C, sieć i służby wywiadowcze. Robert. A kogo reprezentują Urmach? Ty reprezentujesz Alkionę, a kogo reprezentuje Urmach? Atena. Urmach reprezentuje tutaj Radę Awionu, stąd nazwa statku, czyli Kocią Konfederację Galaktyczną, która jest tak duża, że silnie rywalizuje z samą Federacją Galaktyczną. Robert. Wow, nie wiedziałem o tym. I wszyscy w Radzie Awionu są kotami? Atena. Wszystkie rasy są kotami. Różne rasy, ale wszystkie kocie. Z siedzibą w Łyrze. Są bardzo płodni. Gosia. Ale w jakim celu dokładnie to zniszczyli? Atena. Nie wiem, co oni mają na myśli. Po prostu to zobaczyli i postanowili uderzyć, póki mogą. Czasami nie planują tak daleko do przodu. Nie dzielili się z nami informacjami o tym, co tam było, a jedynie powiedzieli, że to magazyn z tysiącami szczypawek na Dawida, ale że wykorzystują je do planowanej drugiej fazy zarazy i że wbrew temu, co się oficjalnie mówi, tam znajdowały się ogromne laboratoria, w których opracowywano więcej szczypawek przeciwko Dawidowi. Koniec przekazu. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.